Następującym twierdzeniem. Jeśli x ma rozkład dwumianowy z parametrami N P, to parametr P można estymować za pomocą liczby θ równa się k przez n, gdzie θ, gdzie n to jest liczba prób, a k to jest suma xi tak naprawdę. Dlaczego? Bo próba n-elementowa to jest, to jest n wyników x jeden, x dwa, xn. I każdy z tych wyników jest równy zero lub jeden. Tutaj jest zero lub jeden. K, jak się weźmiemy sigma x i, to tak naprawdę zliczymy sobie, ile razy był sukces. Taka liczba, czyli, czyli to jest taki naturalny wskaźnik struktury. No i okaże się, że, że ten estymator jest zgodny, nieobciążony. Nieobciążony i efektywny. Nie będziemy pokazywać, że jest efektywny, dlatego że już wcześniej wspominaliśmy, że metoda, którą za chwilę użyjemy, daje w przypadku jednej tylko, jednego tylko estymatora estymator efektywny, o ile taki istnieje. No więc załóżmy, że mamy taką próbę n elementów. Co my tutaj właściwie zakładamy? Że wynik każdego kolejnego w każdej kolejnej próbie jest zupełnie niezależny od poprzedniego i że jest ciągle stały. Czyli dokładnie tak, jakbyśmy właśnie coś wiele razy liczyli. Tak jakbyśmy mieli nieskończenie wielkie akwarium i tam jakiś procent, powiedzmy, złotych rybek i szansa na złotą rybkę była cały czas tak sama, dlatego że nawet po, po wyciągnięciu stu złotych rybek i tak byłoby tych rybek nieskończenie wiele. Oczywiście wszystkich innych również nieskończenie wiele i ta proporcja między złotymi i niezłotymi była ciągle taka sama. No to tak, co to jest, jaka jest tutaj funkcja wiarygodności? Ta funkcja wiarygodności zależy od naszego parametru θ oraz x jeden, x dwa, aż do xn. No i co jest tą funkcją wiarygodności? Po prostu prawdopodobieństwo, że x równa się k, że liczba sukcesów jest równa k. Jak my to policzymy? N nad k Teta do k tej, jeden minus teta do n minus k tej. No tutaj ten, e, tutaj będzie ten estymator. Gdybyśmy to wiedzieli, to byśmy sobie to policzyli. No i teraz, kiedy ta e, funkcja osiąga maksimum? Musimy policzyć maksimum. No więc musimy policzyć D L po d theta. L po d theta. Pamiętacie, że pochodna x do n tej to jest nx do n minus pierwszej. I tego będziemy się trzymać. My liczymy teraz po zmiennej theta, więc theta jest naszą zmienną. Wszystko, co nie jest tą zmienną, to jest jakaś stała. A więc n, n nad k pozostaje. Tutaj mamy k theta. Aha, jeszcze wiadomo, że pochodna f razy g to jest pochodna f razy g plus f razy pochodna g. My tutaj mamy f, a tu mamy funkcję g. No więc tu mamy k theta do k minus pierwszej, no to zupełnie tak jak tutaj, razy jeden minus theta do potęgi n minus k plus n nad k. Theta teraz będzie bez zmian, a to będzie zróżniczkowane, czyli będzie mieć n minus k, jeden minus theta do potęgi n minus k minus jeden i razy pochodna funkcji wewnętrznej to jest po prostu minus jeden. No to sobie jeszcze tutaj uładnimy to. To będzie n nad k. Wyciągnijmy sobie to, co się powtarza. Powtarza się theta do k minus pierwszej i powtarza się jeden minus theta do potęgi n minus k minus jeden. I co będzie w nawiasie? K razy jeden minus theta. Jeszcze jedno theta tutaj jest. Teraz ten minus to nam da minus przed całością. Teraz n nad k już wyrzuciliśmy. Teraz jedno theta zostało i zostało n minus k razy n minus k równa się zero. No i kiedy, kiedy taka pochodna równa się zero? No kiedy to się równa zero lub kiedy to się równa zero. No to się równa zero, gdy theta równa się zero, no to raczej nie oczekujemy takiego e, prawdopodobieństwa. E, jeden minus theta no, równa się zero, no to znaczy, że to z kolei theta jest jeden. Nas obchodzi raczej jakaś wartość pośrednia między jednym a drugim, czyli nie to, czyli to musi być równe zero. Czyli mamy k razy jeden minus theta minus theta n minus k Równa się zero. Przemnożymy sobie to k minus k theta minus theta n plus k theta równa się zero. No to to się skróci, czyli mamy k minus theta n równa się zero, czyli mamy, że theta n to jest k, czyli theta to jest k przez n, theta to jest k przez n i to jest właśnie ten estymator. No i teraz pokażemy, że ten estymator jest e, nieobciążony. E, czyli wartość oczekiwana tego estymatora to się równa wartość oczekiwana k przez n. No ale to jest jeden przez n, wartość oczekiwana od k. A co to jest to k? To jest sigma xi. Czyli mamy jeden przez n, wartość oczekiwana sigma xi. Um, dobrze. No ale y, to jest to samo, co sigma wartości oczekiwanej każdego z tych xi. No dobrze, ale y, każda ze zmiennych xi to jest jakby pojedyncza, niezależna próba. No i wynik jej, jaka jest wartość oczekiwana, ponieważ ta zmienna ma taką rozkład, taki rozkład. Powiedzmy, że bierzemy jakiś tam xi, więc może być albo zero, albo jeden. Prawdopodobieństwa są jeden minus p oraz p. A to p to jest nasze theta, czyli mamy jeden przez n um, theta plus theta plus theta. N razy to theta. Czyli mamy n theta przez n, czyli to jest po prostu równa theta. Czyli okazało się, że wartość oczekiwana tego estymatora wynosi dokładnie theta. Czyli tyle, co ten parametr, którego szukamy, czy też oznaczymy go P.